Witam bardzo gorąco team e, Pol Polaków e, w U K, w Londynie. Jestem zaszczycona tutaj być w Polsce z panem Karolem Strasburgerem, gwiazda polskiej sceny. Niesamowity aktor, prowadzi Familiadę, wszyscy go kochają. Panie Karolu, ja jestem zaszczycona tu być z panem.
<laughs> No ja się bardzo...
I mam tylko jedno pytanie dla wszystkich.
Tak.
Panie Karolu, dlaczego MonaVie i co by pan powiedział do przyszłych ludzi, którzy, którzy nie znają jeszcze MonaVie albo myślą o MonaVie? Co by mu pan, im pan polecił?
No właśnie. To znaczy tak, dlaczego MonaVie? Bo ja jestem takim nietypowym człowiekiem, który dzisiejsze spotkanie potraktował jako takie dla mnie wprowadzające trochę w temat, ale ja uparcie mówię tu bardziej o zdrowiu niż o biznesie, ponieważ biznes robię jak na razie gdzie indziej. Natomiast y, szukałem takich produktów, które będą naturalnymi produktami, ponieważ powinniśmy się w ogóle generalnie wzbogacać o, o witaminy, o różne rzeczy, które nam w zdrowiu pomagają. Ja dałem codziennie witaminę C, ja dałem codziennie multiwitaminy różnego typu. Od jakiegoś czasu ja dałem codziennie glukozaminę, to jest taki produkt, który wspomaga nasze stawy. Ja jako sportowiec jestem mocno porozbijany, mam dużo kontuzji. Operować się nie chciałem i udało mi się do tej pory, natomiast te właśnie produkty pomagały mi dochodzić do zdrowia. No ale generalnie ta chemia, którą przyjmujemy, może nie niekoniecznie jest taka zdrowa, znaczy coś tam pomaga na coś, ale generalnie byłoby, myślę, lepiej, gdyby to były produkty nat- naturalne. I MonaVie jest takim produktem, który zawiera te wszystkie właśnie rzeczy, które ja dałem w postaci chemicznej, czyli ma i glukozaminę, ma różne inne witaminy w bardzo szerokiej skali. No i przyswajane jest to w sposób taki fajny i naturalny, więc dlatego spróbowałem, że może to. To nie jest to coś takiego, co nam pomaga, że dziś jesteśmy chorzy, a jutro już zdrowi. To nie leczy, to nie, nie wyprowadza nas nagle z jakiejś tragedii, że ktoś nie, nie, nie chodzi właśnie, a po tygodniu już będzie chodził.
Mhm.
Tyle tylko, że walczymy o to, aby, aby w przeciągu, myślę, miesięcy czy nawet lat to nasze zdrowie po prostu było lepsze i na dłużej nam starczało. A przyszedł taki czas, że żyje się fajnie i nie tylko młodym, ale tym nieco starszym ludziom czuje, żyje się naprawdę dobrze, zdobywało się całe, całe życie to, co chciałoby się potem skonsumować.
Oczywiście.
I to zdrowie jest potrzebne.
Więc jak pan Karol Strasburger się dzisiaj czuje na MonaVie?
Czuję się dobrze, czuję się dobrze, dziękuję bardzo.
Pijąc MonaVie. Świetnie pan wygląda. Bardzo się cieszymy, bardzo pana mieć tutaj.
Czuję się dobrze, ale to też zawdzięczam i sportowi, i zawdzięczam temu, że nie palę, że żyję w miarę tak, żeby sobie tego zdrowia nie niszczyć.
Oczywiście.
I dzisiejsze spotkanie było takim bardzo miłym kontaktem z czymś dla mnie, może już nie takim nowym, ale w to od niedawna wchodziłem, więc zachęcam do tego, żeby ktoś z Państwa przyjrzał się temu. Nie jestem wariatem, który mówi, że to w ogóle tylko na nas czekało i, i zbawi nasze życie, bo byłoby to nieprawdą, ale te nieprawdy, myślę, są też źle przyjmowane. Myślę, że trzeba podejść rozsądnie, z umiarem, ale warto się temu przyjrzeć, ponieważ jest to coś szlachetnego, fajnego, dobrego i, i myślę, że może nam wszystkim pomóc po prostu.
Fantastycznie. Panie Karolu, ja nie będę już zabierać więcej pana czasu.
Dzięki.
Karol Strasburger, moje imię Karolina Kmieć z MonaVie, polecam i całuję was mocno.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Bardzo.
Ja